Cześć wszystkim. Dzisiaj jesteśmy w hotelu Rysy. Dzisiaj mów tata.
Dzisiaj jesteśmy w hotelu Rysy z pięknym widokiem na góry. Tu się właśnie przesuniemy kawałek. Popatrzymy.
Piękny hotel Rysy.
Pięknie, zobacz. Mamy bardzo, bardzo fajną pogodę, słoneczko, góry. Pięknie tutaj jest. Konrad, pokaż góry jeszcze ładne.
Tu są góry.
Ale pięknie tutaj jest. Sam hotel jest bardzo duży, tak?
Duży hotel jest tutaj.
No.
Zobaczcie teraz. Tu jest widok tutaj.
Windę chcesz zobaczyć?
Tak, teraz jedziemy. O! Tu drzwi będzie.
Konrad, a sam pojedziesz i wrócisz?
O! Tu!
Pojedziesz sam, pojedź i wróć, tak? Tylko jedno naciśnij, ok? I wróć tutaj do mnie, tak?
Tak? Siedzę.
I później wróć, tak?
Tak. Jedziemy. Jedziemy. Dzisiaj windą hotelu Rysy. Dzisiaj.
Piętro trzecie.
O! Tutaj jesteśmy. Teraz jedziemy na -1. Tutaj. Jedziemy teraz na -1.
Piętro minus pierwsze.
Jedziemy. Tutaj jest no -1. Teraz jedziemy na parter. Tu jedziemy. Jedziemy do góry.
Parter, wyjście z budynku.
O! Jesteśmy. Jedną teraz. O! Tutaj teraz. Teraz na trzecie jedziemy. O! Jedziemy. Jedziemy teraz na trzecie. Teraz.
Piętro trzecie.
O! To jest tu jesteśmy. Na -1. Tutaj. Jedziemy na -1. Teraz. Jedziemy na -1. Tu jest jakiś kot.
Piętro minus pierwsze.
Tu jest. Tutaj. Już. Jest. Jedziemy na zero teraz. Jedziemy na zero. Tutaj. Jedziemy na zero. Teraz. Jedziemy na zero.
Parter, wyjście z budynku.
O. To jest hotel Rysy. Już. Już jesteśmy na parterze. O. Jeszcze coś pokażę, coś. Coś tutaj jest. Jeszcze tutaj jest. I pokażę na koniec chwilę. Zaraz skończymy odcinek. <laughs> Ale to są piramidy syrskie. I dzisiaj kończymy odcinek. Do widzenia. Pa.